Zadanie 30. Na diagramie przedstawiono wyniki sprawdzianu z matematyki w pewnej klasie maturalnej liczącej 24 uczniów. 24 uczniów. Na osi poziomej podano oceny, które uzyskali uczniowie w tej klasie, a na osi pionowej podano liczbę uczniów, którzy otrzymali daną ocenę. Uzupełnij zdania, wpisz odpowiednie liczby w wykropkowanych miejscach, aby zdania były prawdziwe. Mediana ocen uzyskanych z tego sprawdzianu przez uczniów tej klasy jest równa. Mediana to wartość środkowa wśród danych uporządkowanych od najmniejszej do największej, czyli musimy dane uporządkować, dane liczby rosnąco i wtedy wybieramy wartość środkową. Jeśli dana jest nieparzysta liczba liczb, czyli jeżeli w tym zestawie mamy nieparzystą liczbę liczb, to medianą jest wartość środkowa. Natomiast jeżeli liczebność danego zbioru jest liczbą parzystą, to mediana jest średnią arytmetyczną dwóch środkowych liczb. I teraz tutaj sobie wypiszemy, myślę, że to będzie najszybciej, oceny, które tutaj zostały uzyskane przez tych uczniów. I teraz popatrzmy, jedynkę dostała ocenę niedostateczną, dostała jedna osoba, czyli jedynkę wypisujemy tylko raz. Ocenę dopuszczającą dostały trzy osoby, w związku z powyższym tutaj ocenę dopuszczającą musimy wypisać trzykrotnie. Ocenę dostateczną dostały cztery osoby, w związku z powyższym tutaj tróję wypisujemy trzy razy. Ocenę dobrą również dostały cztery osoby, w związku z powyższym tutaj czwórkę też wypiszemy cztery razy. Ocenę bardzo dobrą dostało 5 osób, czyli tutaj sobie zapiszmy raz, dwa, trzy, 4 i 5. I ocenę celującą dostało 7 osób, więc tutaj sobie już, no właśnie nie siódemkę, tylko szóstkę, wypiszemy sobie już poniżej, czyli mamy 7 razy muszę szóstkę wypisać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7. Najbardziej idealnie by było, gdyby te szóstki znalazły się tutaj po prawej stronie, no ale widzimy, że nie ma miejsca. W związku z powyższym musimy sobie to w ten sposób poradzić. I teraz będziemy wykreślać te liczby parami od wewnętrznych stron, czyli wykreślimy sobie jedynkę i szóstkę, dwójkę i szóstkę, dwójkę i szóstkę, dwójkę i szóstkę, trójkę i szóstkę, trójkę i szóstkę, trójkę i szóstkę. I teraz trójkę i piątkę, czwórkę i piątkę, czwórkę i piątkę, czwórkę i piątkę sobie wykreślimy. No i teraz jeżeli wykreślimy tę czwórkę i tę piątkę, no to już żadna liczba nam nie zostanie. Czyli tu mamy taką sytuację, kiedy mamy parzystą liczbę ocen, no bo mamy 24 uczniów, więc mamy parzystą liczbę ocen. W związku z powyższym, chcąc tutaj wyznaczyć medianę, musimy te dwie oceny do siebie dodać, czyli 4 plus 5 i podzielić to na 2. Czyli uzyskujemy tutaj 9 drugich, co w rezultacie daje nam 4,5.
Czyli tutaj to 4,5 zapisujemy jako odpowiedź. Co to znaczy? To znaczy, czy może inaczej powiem, jaka jest interpretacja mediany? 50% uczniów tej klasy dostało ocenę 4 z plusem lub mniej, natomiast pozostałe 50% uczniów tej klasy dostało ocenę 4,5 lub więcej. Popatrzmy teraz na zdanie drugie. Dominanta ocen uzyskanych z tego sprawdzianu przez uczniów tej klasy jest równa. Dominanta to wynik, który występuje najczęściej. Widzimy z diagramu, że najczęściej uczniowie uzyskali liczbę celującą, czyli ta ocena celująca jest tutaj odpowiedzią w tym zadaniu.